Siemaneczko, tu was host Max nie umie grać. Gramy oczywiście w Pijak trzy. Ostatni, prawdopodobnie, odcinek mający zakończyć naszą przyjemną podróż z Dirtem. Mistrz, ostatnie mistrzostwa Dirta trzy. Co zaczniemy następnego? Dirt cztery oczywiście.
Here we are at the Super Series final. Can you believe it? Now get out there and show 'em who's number one.
Będzie zabawnie. Trzeba przecież być najlepszy, nie? Skończyć tą grę i o, o, ogłosić, że tego. Ja sprawdzę potem acify, czy jeszcze da się jakieś zdobyć. I pójdę może pozdobywam acify, nie wiem, czy to nagrać, czy nie.
Medium left into
O, o, ostatni.
medium left.
No, ja, ja się cieszę,
Under bridge. Easy left into medium right.
że w końcu będę mógł e, zakończyć serię.
Easy left over bridge, jump.
Było bardzo duża, dobra, fajna przyjemność z wami tutaj, kurde, podróż.
forty. Easy left into easy right.
Jestem ciekaw, jak Dirt cztery się będzie zachowywał.
Medium right into easy left.
Może będzie trudniejszy, może będzie łatwiejszy.
Into open hairpin left.
Się zobaczy. W końcu raz na zawsze skończyć w końcu tego Dirta.
Easy right, easy left.
Przynajmniej tę trzecią część.
eighty.
Powiedzieć, że w końcu przeszłem pierwszą moją ścigałkę.
Easy left, easy right, narrows.
Yy... Pierwszą moją ścigałkę bym prze-, przeszedł teraz. Nigdy nie, nie ścigałki nie, nie grałem, więc... Yy...
Medium left into medium left.
Oczywiście, super prędkość.
Medium left, narrows over bridge. Easy right.
Przejdę te wszystkie ścigałki, to...
sixty. Medium right under bridge.
Czy mi się gra podobała? Tak, podobała mi się.
Into hairpin left.
E, w niektórych aspektach nie, a można powiedzieć, bardzo mi się nie podobała, w niektórych aspektach, aspektach podobała mi się.
Under bridge, medium right. Easy left. Easy right. sixty. Hairpin left.
Więc tak czy siak, jakby to można tak określić, e, dałbym tej grze sześć na dziesięć.
eighty, keep left.
Nie przepadam za ścigałkami. W ogóle. Nie uważam to jakieś takie fajne gry.
Medium left into medium left. Under bridge. Easy left into medium right.
To jest dość spokojny samochód, więc fajnie się pogra spokojnym samochodem.
Easy left over bridge, jump. forty. Easy left into easy right. Medium right into easy left.
Zobaczymy, czy mi się uda być e, e, dwutaskowy.
Into open hairpin left.
Just a scratch. Easy right, easy left. eighty.
Normalnie. Wiecie, co ja zrobię?
Easy left, easy right, narrows.
Bo zapomniałem coś włączyć. A ja jestem już na mistrzostwach. A ja nie wiem, ile czasu mi tutaj teraz jest. Muszę się była prosta droga.
Medium left into medium left.
Ale udało mi się to wszystko włączyć. Wiecie, że jestem na Facebooku.
Medium left, narrows over bridge.
Wiecie, że jestem...
Easy right.
Wiecie gdzie. Facebook, Discord, Instagram. Przede wszystkim Facebook.
sixty.
Instagramie już na razie nie wchodzę.
Medium right under bridge. Into hairpin left.
A yy, no, na Instagramie nie wchodzę w ogóle przecież.
Under bridge, medium right.
Nie, nie, nie jestem jakiś Instagram. I nie jestem... O, jedź, jedź, gracie.
Easy left. Easy right.
Kupi się wrąbał w jakiś punkt, jaki martwy.
sixty. Hairpin left.
Ale spokojnie, mam tyle czasu naprodukowanego przeciwko mojemu przeciwnikowi, że bez problemu obradzę sobie z nim.
eighty. Keep left. To finish.
No. Wiem, że trzy minuty. Muszę doliczyć do mojego czasu, co tu liczę.
Yo, amigo, post that footage on YouTube. It rocks.
Więc tak naprawdę to jest trzy minuty już na, e, tworzę dla was tą magię. <laughs> Nie. Ro, ja, można powiedzieć, dochodzę w trzy minuty. <laughs> Obrzydliwe wujkowe żarty widzę, mi się teraz cisną na umysł. No ale wiecie, koniec końców, nie? Koniec końców, koniec końców, koniec dirta. <laughs> Słabe, buuu. Lep, wybierz lepszy materiał. Eee, wyciągam go gorszy rząd.
Medium left into medium left. Under bridge. Easy left into medium right.
Zobaczcie, to jest wiem mistrzostwa są.
Easy left over bridge, jump. forty. Easy left into easy right. Medium right into easy left. Into open hairpin left.
Normalnie, normalnie. A wspomniałem o subach, a wspomniałem o lajkach, bo, bo nie pamiętam.
Easy right, easy left. eighty.
Czy coś takiego się pojawiało może w tej ostatniej serii.
Easy left, easy right, narrows.
A jak tam u was i Wigilia? Mam nadzieję, że ryba na stole jest. <laughs> Bo się dowiem zaraz, czy macie rybę na stole.
Medium left into medium left. Medium left, narrows over bridge.
A no. Wziąłem oczywiście te najgorsze samochody, te, bo wiem, że tym samochodem mogę chyba wygrać.
Easy right. sixty. Medium right under bridge. Into hairpin left.
Under bridge, medium right. Easy left. Easy right.
No to szybkie będzie.
sixty. Hairpin left.
Pamiętajmy, że muszę sobie jeszcze zawsze te dwie minuty do czasu tworzenia.
eighty, keep left.
Tworzenia. Ciekawe, jaki będzie Dirt cztery. Taki sam? Trochę lepszy? Trochę gorszy?
Medium left into medium left. Under bridge.
Mam nadzieję, że mniej tak nudny.
Easy left into medium right.
<laughs> Tak nie jest aż tak nudna, jak się wydaje.
Easy left over bridge, jump.
No nie, ma te powtarzalne mapy, już mi się nudzą.
forty.
Powtarzalne...
Easy left into easy right.
No nie ma sensu już wyciskać więcej. Resztę achievów prawdopodobnie wycisnę sobie poza, poza kamerą, nie będę sobie grał.
Medium right into easy left. Into open hairpin left.
No chyba że chcecie dalej patrzeć, jak ja się męczę w Dircie.
Not to worry, just keep going.
Jak poprzedni odcinek, którego no, oczywiście na niego zapraszam. A pamiętajmy o gry na zlecenie, która się pojawi e, pojutrze.
Easy left, easy right, narrows.
Na grę na zlecenie co będzie trzeba zrobić? Oczywiście wystawić komentarz. Najlepiej dwa komentarze z dwoma grami.
Medium.
A co pytacie się, co będzie na grę na zlecenie?
Medium left, narrows over bridge.
Obcy izolacji.
Easy right.
Zarąbista gierka, e, gdzie będę oczywiście...
sixty. Medium right under bridge.
Co będę robił?
Into hairpin left.
Wiecie sami, co będę robił. Już miałem problem z amnezją, co dopiero...
Under bridge, medium right. Easy left. Easy right. sixty. Hairpin left. eighty, keep left.
Co dopiero z tym. Będę musiał naprawdę, jak to będę nagrywał, będę musiał być ostrożny. No ale na początek pewnie dwie krótkie misje, czy dwie krótkie areny do przetrwania, czy jakoś tak, bo to pewnie będzie w ten sposób podzielone.
To finish.
Nie inaczej. Johnny, Johnny, Johnny'emu się nie udało. Będziemy walczyć z ostatnim naszym przeciwnikiem i będziemy kończyć naszego wspaniałego Dirta. Head to head jest też fajne, bo to dość proste takie. No. Wszystko kiedyś musi się skończyć, jak ktoś raz powiedział, nie? Coś sprawdzę jeszcze. Jak ktoś powiedział, stand, stand, ten tune, stand you, my dudes. <laughs>
Medium left into
Wszystko, wszystko jest w porządku. Jak widzę, że wszystko jest, to jest, jest, to jest zajebiście.
medium left. Under bridge.
Zajebiście. Dostałem oczywiście fajny feedback na temat e, Elder Scrollsa, którego chciałem wspomnieć.
Easy left into medium right. Easy left over bridge, jump.
Na, na Elder Scrolls Skyrimie.
forty. Easy left into easy right.
Medium right, into easy left, into open hairpin left.
Jak to zawsze w Skyrimie. E, za cicho podobno są dialogi.
Easy right, easy left.
I może uda mi się znaleźć jeszcze ustawienie gdzieś, żeby w trakcie rozmów zawsze wyświetlał mi napisy, to będę miał po części z głowy.
Easy left, easy right, narrows.
Bo chcę, żebyście wiedzieli mniej więcej, co tam się dzieje, choć to jest prosta. Tam jest historia na temat, że, że na razie jak tam jesteśmy chyba teraz, że smoki nagle się pojawiły, które były uśpione kilka tysięcy lat, zaczęły atak- terroryzować ponownie Skyrim i będziemy w sumie z nimi walczyć.
Medium left into medium left. Medium left, narrows over bridge. Easy right. sixty.
Tyle jeżeli chodzi o streszczenie tej historii.
Medium right under bridge.
A Elion, Elion idzie dobrze, ale jest grą jaka jest.
Into hairpin left.
Nie? Swoim, swojskim, swojskim drewnem, no w sumie fajnym, ja się tam bawię, nazywając to po prostu drewno
Under bridge, medium right. Easy left. Easy right. sixty. Hairpin left.
i, i tyle, nie?
eighty, keep left.
Jak jest to zarąbiste drewno, no to ja się cieszę.
Medium left into medium left. Under bridge. Easy left into medium right.
Na prostej najczęściej zauważyłem, e, dostaję prędkości, ale ten, no, on ma też dobrą maszynę, więc tutaj trzeba być czujny.
Easy left over bridge, jump. forty. Easy left into easy right.
Nie jest ta lama, co, co była jak druga, jak się ścigałem.
Medium right into easy left.
Bo za pierwszym razem strasznie to zwaliłem.
Into open hairpin left.
Potem dostałem straszną lamkę.
Easy right, easy left.
Kurde, czasem, czasem robiłem tyle beczek w tej grze.
eighty.
To było chyba najśmieszniejsze. Najśmieszniejsze oczywiście podejrzewam, że rzeczy są wtedy, kiedy ja, co?
Easy left, easy right, narrows.
Nie umiem grać. Ale jeszcze trochę, jeszcze trochę i będziemy pierwsi. Jeszcze trochę.
Medium left into medium left.
Mówiłem, że ja, że ja go, że ja go przede wszystkim na prostej go wyprzedzę mocno.
Medium left, narrows over bridge.
Albo on coś uderzył i, i dlatego.
Easy right. sixty. Medium right under bridge.
Dopiero tam jest. Uuu, uuu, uuu.
Into hairpin left. Under bridge, medium right.
Słabutko.
Easy left.
Jak co, to wszystkie przypisy są tam, macie w prawym górnym logu, rogu będziecie mieć i.
Easy right. sixty. Hairpin left.
Na tym i macie wszystkie różne serie, co poprzedniego Dirta tam wrzucam, cały czas wrzucam te i, to możecie za każdym razem kliknąć sobie i i sobie sprawdzić, co jest poprzedniego było.
eighty, keep left. To finish.
Niektóre starsze filmy tego nie mają, bo ja później opanowałem te tak zwane karty, to się nazywa.
No. Pokonałem Stiga.
You did it! You took gold in the Super Series final!
All your hard work has really paid off. Your grit and determination has made you the best driver out there.
Świetnie. Ładnie mnie
Congratulations.
You're the hottest name in the business, amigo.
podsumowują.
Today, I know my work here is done. But before I go, do you think I can get an autograph?
It's true, you've exceeded all our expectations. It's been an intense journey.
Ja potrąciłem przypadkiem chyba tamtego, bo on stanął.
I'm sad the Dirt Tour is over.
To było dziwne.
All good things must come to an end, Ellie.
I know, but I think this is only the start for our driver. Who knows what they'll be moving on to next? It's been a pleasure. It's great that we're ending this on such a high.
Dirt cztery oczywiście.
I can't believe we're stopping now.
Jakby się ktoś pytał, gdzie ja się następnym razem pokażę.
Who knows what our driver can do next?
I know, goodbyes can be tough. But I'm sure the next big racing challenge is right round the corner for our driver. I'll be in touch as soon as I know more. For now, take care and keep on having fun out there.
No co? Jak to powiedzieć w końcu? No. Każda gra kiedyś musi się kończyć. Nawet taki Dirt. Po trzydziestu iluś tam odcinkach Dirt się skończył. No jest. Super Series Companion. No co? To cześć, czołem, pa. Spotkamy się w Dircie cztery. Chyba chcecie w komentarzach napisać, że chcecie dalej, że mam e, master, mistrzować tą, e, ma, masterować tą sobie grę. Ale sam się tłumaczy, nie? To jest ten, to jest ten, te auto z tych... To się pojawiające. Kiedyś wszystko się musi skończyć. No i oczywiście końcowe napisy. Tak jak mówiłem, gra jest dla mnie sześć na dziesięć, nie jestem targetem tej gry. Ta gra jest dobra, ale, ale, ale są inne części, to widać, że po prostu była lepsza i cały czas są te części Dirta. E, może mało ciekawostek wyciągałem z rękawa, no ale pff, to jest tylko Dirt. Jakie tu ciekawostki z tego wyciągnąć, nie wiem. Dwa. Dziękuję za oglądanie, suby, lajki, cześć i czołem. Pa, dziękuję za oglądanie ze mną całej serii Dirta, pa, dziękuję, że byliście ze mną, pa, pa.